La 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 la.
Dobra, koszę tą trawę i co teraz? O, dobra. Stanął! Jezu, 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 muszę nawet... Stanął, no ja, no nie, cały czas mi staje. Nie, znowu mi stanął. Jezu.
Siema, czemu ci staje? Bo mam dużego. Co? Jak to? To niemożliwe, ja mam większego patyka na głowie.
Naprawdę? Pokaż mi go. Chcę... Aaaa, stanął mi. Nienawidzę, jak mi staje wtedy, kiedy nie chcę, żeby mi stawał.
Okej, tak. Specjalnie po to, żeby typowi nie stawał, zbudowałem robota, który pomoże nam y, wszystko zrobić, bo on do, robi wszystko.
Uuu.
Patrzcie, zaraz pokażę wam. Patrzcie, już nigdy mu nie stanie. Jest teraz bezpłodny. Też chcę być bezpłodna. Ja też, ja też.
Ja też chcę.
Nie, nie, wszyscy naraz. Najpierw nasz papcio Smurf. On musi być bezpłodny.
Co? Ja nie chcę być bezpłodny. Wtedy cała nasza populacja wyginie, a mnie dupa boli od wykluwania jaj. Ale ja nie chcę, ale ja nie chcę. Ja chcę, żeby mnie dupa bolała. Aaaa! Gdzie ty tego palca wkładasz? A w sumie to mi dobrze jest. O.
Czemu pozwalają na to, żeby papa Smurf miał palca w dupie, a ja nie mogę? Otwieraj.
Ojej. Zepsułeś. Kurde, nikt mi od tygodnia nie włożył palca w dupie. Chodź tu. Aaaa! O Jezu, a, ja pierdolę. Gdzie ty idziesz? Podobało mi się. Jeb.
O Jezu, wyciągnij tego palca. A, Jezu, ratujcie się, on wkłada palce.
Matko, tyle lukru to ja w życiu nie widziałem.
Droga nianiu, zobacz, jaką mam super czapkę, wygląda jak piczka. Tak, zdecydowanie, a moja wygląda, jakbym była zakonnicą.
Dziura?
Człowiek! Jestem popieprzonym robotem. Spokojnie, nie zrobię wam krzywdy, on pragnie zrobić tylko coś z palcem. Wynocha, skurczybyku, już nie chcę palca w dupie. Próbowałem, robociku. Kurde!